Jak to jest, że gdy trafia człowiek w takie miejsce jak to tutaj, w Katowicach, gdzie za plecami starą kopalnię przerabia się na centrum konferencyjne i fajne muzeum, a po drugiej stronie widać rosnące nowe budynki, zarówno biurowe, jak i mieszkalne, to człowiek powinien się cieszyć, a z tą radością nie jest jakoś najlepiej i czasami przychodzą tak zwane smutne przemyślenia. Zapraszam Was do tych smutnych przemyśleń. Dziś szorty nie będą pogodne. Cześć, tu Radek Pogoda. Witajcie w pogodnych szortach, szortach, które dziś znowu nadawane są z pleneru. Plenerem dzisiaj będzie kładka dla pieszych nad obwodnicą centrum Katowic. To, co widzicie w tle, to budynki, których za chwilę spędzę praktycznie cały dzień, bo właśnie w tej starej, zaadaptowanej na potrzeby wystawiennicze, na potrzeby targowe i muzealne kopalni odbywa się dzisiaj konferencja branży IT, w której będę prelegentem i gdzie będę też szukał dla siebie chleba, dla siebie klientów. Tak naprawdę, kiedy patrzę na te lokale takie właśnie zbudowane w oparciu o starą kopalnię, o starą stalownię, o różnego rodzaju budynki przemysłowe, które straszyły przez całe dziesięciolecia od upadku komunizmu, można powiedzieć, że cieszę się, przynajmniej tak na powierzchni. Fajnie, że zamieniają się one w przestrzenie, które mają dzisiaj inny, nowy sens. Fajnie, że zamieniają się one w przestrzenie, które dzisiaj potrafią służyć Polakom w tych innych, nowych, nowoczesnych działalnościach, choćby takich jak konferencja branży IT. Natomiast to są spotkania z architekturą, to są spotkania z miejscami, które bardzo często budzą we mnie skojarzenia z zupełnie innego charakteru i o zupełnie innej temperaturze, nazwijmy to, sympatii. Niestety, miejsca takie jak ta kopalnia, miejsca takie jak choćby następna kopalnia, która kawałek stąd zamieniła się w centrum handlowe Silesia, to miejsca, które pokazują, że niezależnie od tego, kto Polską rządził, albo szerzej, kto rządzi krajami, które kiedyś były mocno zindustrializowane, które kiedyś miały swój przemysł, kiedyś miały swoje szanse w tej gospodarce światowej, miały swoje miejsce w tej gospodarce światowej, niezależnie od tego, kto nami rządzi, takie trendy jak właśnie zamykanie kopalń, zamykanie hut, zamykanie każdego praktycznie typu przemysłu, łącznie ze zbrojeniowym, dzisiaj bardzo ważnym, przemysłu, który służył danemu narodowi, danemu krajowi, to jest coś, co dzieje się stale. Jak popatrzymy na działania władzy Morawieckiego, wcześniej pierwszego Tuska, wcześniej pierwszego Kaczyńskiego, wcześniej SLD i wszelkiego rodzaju innych postsolidarnościowych ruchów, które trzymały za twarz polskie zarządzanie czy zarządzanie Polską, te trendy pojawiają się cały czas. Zaczął oczywiście Balcerowicz, funkcjonując w ramach planu stworzonego przez pana Jeffrey'a Sachsa pod dyktando amerykańskich, tak naprawdę wtedy już ponadnarodowych koncernów, ponadnarodowych grup finansowych. Chodziło o to, żeby to, co w Polsce ma wartość, to, co w Polsce da się wykorzystać do ich celów, przejąć, a to wszystko, co mogłoby stanowić konkurencję dla zakładów tych firm, dla zakładów tych właścicieli, które znajdują się w innych częściach świata, trzeba było właśnie tak jak tą kopalnię zamknąć, zaorać, zalać, zasypać gruzem, czy zrobić cokolwiek jeszcze innego, co sprawia, że naród polski i co sprawia, że kraj, Polska jako kraj nie jest w stanie z tych dóbr korzystać.
I powiem Wam szczerze, że jak patrzę na te ostatnie w sumie już prawie 10 miesięcy rządów, znaczy 10 miesięcy, przepraszam, rządów Tuska i jego nowego gangu, nowego, starego, bo przecież wiele nazwisk, wiele twarzy nam się tu powtarza, to mam przemyślenia, które są jeszcze bardziej ponure i jeszcze lepiej pasują do tej dzisiejszej katowickiej pogody. Zobaczcie, ludzie, którzy byli w zarządach kraju, niezależnie czy mówimy tutaj faktycznie o członkach rządu, czy mówimy o osobach zarządzających największymi organizacjami czy instytucjami państwowymi typu PFR-y, nie PFR-y i tak dalej, ci ludzie, którzy funkcjonowali do tej pory, niezależnie od tego, z jakiej by pochodzili partii, zawsze mieli wizję, czy zawsze mieli pomysł na to, aby owszem, nakombinować, nakraść, narzeźbić, ale jednak w jakiś sposób uwłaszczyć się i zostać w Polsce, aby korzystać z tego, co udało im się ogarnąć. Wiecie co? Chyba znowu, tak jak w PGR-ze, musimy przenieść się pod dach. Wracam do Was w miejscu, w którym nie będzie mi padało na głowę i nie będzie mi padało na wyprasowaną koszulę. Wracam do Was za chwilę, przepraszam. Jak widzicie, natura jeszcze dała nam szansę, bo na chwilę przestało padać. Skorzystam więc z okazji. Jak gdyby się okazało, że kapuśniaczek wróci, wskoczę pod parasol, bo przecież spod parasola jeszcze dla Was nie nagrywałem. Wracając jednak do meritum naszej rozmowy, to popatrzcie na ostatnie praktycznie 4, 4,5 roku. Od momentu, kiedy władzę za czasów PiSu przejął Mateusz Morawiecki i w tej chwili, no to już bez najmniejszych dyskusji, w czasie, kiedy rządzi nami ekipa Donalda Tuska, mamy chyba wszyscy takie coraz mocniej drążące nas przekonanie, że w Polsce zaczynają się dziać rzeczy, które nie działy się nigdy wcześniej. Do tej pory każda władza, która w Polsce przejmowała rządy, każda władza, która w Polsce przejmowała ministerstwa, przejmowała właśnie funkcjonowanie na tych rozlicznych stołkach w spółkach Skarbu Państwa, stołkach ministerialnych czy stołkach w instytucjach publicznych, które dysponują ogromnymi budżetami, zawsze oczywiście dbała o swoich, obsadzała swoimi wszelkie możliwe miejsca, wszelkie możliwe dobrze płatne posady, kradła na potęgę, kombinowała na potęgę, dopuszczała kolesi, robiła masę, masę innych rzeczy, o której nawet tutaj na moim kanale rozmawialiśmy nie raz, nie dwa i nie pięć razy. Tyle tylko, że do tej pory, myślę, że to było właśnie gdzieś do roku 2018, może nawet 2019, zawsze miałem takie poczucie, że są to ludzie, którzy dorwali się do koryta, garną pod siebie, ale to, co nagarnęli, to, co nakradli, w większości wykorzystują tu na miejscu w Polsce. Oczywiście były zawsze jakieś podejrzenia czy plotki, które mówiły o tym, że polityk A, czy polityk B, czy polityk C ma konto w Szwajcarii, ma budynki jakieś kupione gdzieś tam. Znamy paru ludzi, na przykład z tak zwanych nieznależnych mediów, o których wiadomo powszechnie, że mają kilkanaście czy kilkadziesiąt mieszkań w Londynie na wynajem i tak dalej, i tak dalej. To są ludzie, o których od dawna mówiło się, że część swojego majątku ukrywają za granicą. I ja tego akurat nie ganię. Gdybym ja sam kombinował, rzeźbił, kradł, zrobiłbym wszystko, żeby pieniądze, które udało się w taki sposób nieuczciwy, niefajny pozyskać, schować przed polskim aparatem prawnym, schować przed polską prokuratorą, sądami czy urzędem skarbowym. To są rzeczy, które robi się zawsze, bo jest to po prostu logiczne.
Tyle tylko, że myślę, że właśnie od mniej więcej momentu, kiedy Morawiecki przejął w Polsce rządy i w tej chwili już bez najmniejszych ogródek, bez najmniejszego znaku zapytania, politycy, którzy funkcjonują w Polsce, funkcjonariusze, którzy pozajmowali najwyższe stołki na urzędach, najwyższe stołki w instytucjach publicznych, działają, mam wrażenie, w trochę innym schemacie. Tą myśl podsunął mi Robert Fryczkowski. Roberta znacie, on prowadzi kanał na YouTubie o nazwie Frycz Trener. Facet jest trenerem korporacyjnym od wielu, wielu lat. Zajmuje się szkoleniami trochę innego typu niż moje, albo inaczej, typ jest podobny, bo de facto wpływamy na zespoły, budujemy zespoły i tak dalej, robimy rzeczy w miarę podobne, kiedyś nawet współpracowaliśmy ze sobą. Tyle tylko, że ja specjalizuję się w małych i średnich polskich firmach, on zdecydowanie bardziej woli pracować z korporacjami, woli pracować z firmami ogromnymi, bo one po prostu lepiej płacą. Mi akurat charakter małej firmy, charakter takiej organizacji, w której można coś budować, można coś stawiać od zera, można właśnie te szybkie wzrosty, te ciekawe rzeczy robić, bardziej odpowiada. On wybrał trochę inną drogę. Robert na swoim kanale ma taki film, który Wam zalinkuję w opisie tego odcinka, w którym stawia założenie, że zmienił się charakter naszego kraju właśnie w sposobie postrzegania go przez różnego rodzaju politycznych i gospodarczych bandytów. Dotąd był on traktowany jako kolonia. Oczywiście jesteśmy kolonią gospodarczą Niemiec, jesteśmy kolonią gospodarczą Stanów Zjednoczonych, Francji. Jak ktokolwiek ma wątpliwości, zapraszam na zakupy. Większość sklepów, w których kupujecie cokolwiek, należy do Niemców, Francuzów, Portugalczyków czy innych nacji. Brytole na tym polu dostali po paluchach, bo Tesco się wycofało, zamieniło się w trochę inne barwy. Natomiast jeśli popatrzymy na nasze właśnie sieci detaliczne, sieci hurtowe, większość pieniędzy z Polski wypływa do krajów, które bynajmniej nie są naszymi przyjaciółmi gospodarczymi. Jak popatrzymy na nasze zakłady przemysłowe, jak popatrzymy na ogromną część polskiego eksportu, mówimy tak naprawdę, no może nie do końca o prawdziwym eksporcie, a raczej imporcie wewnętrznym w ramach Unii Europejskiej, czy imporcie wewnętrznym w ramach szeroko rozumianych struktur NATO, bo mamy tutaj w Polsce zakłady, które są oddziałami albo które są spółkami, córkami firm niemieckich, francuskich, amerykańskich, najróżniejszych, znowu takich, które przynoszą pieniądze z podatków, przynoszą pieniądze z zysku nie tutaj w Polsce, a w krajach zewnętrznych. Tyle tylko, że nawet w tych zakładach, nawet w tych wszystkich firmach czy w organizacjach, instytucjach, ludzie, którzy tam pracowali, zawsze pracowali z jakby taką perspektywą tego, że wszystko, co zarobią, zostanie w Polsce i tutaj to wykorzystają. Oczywiście to jest model, który znamy, model, który jak ktoś pamięta czasy kolonializmu, to na pewno przypomina mu podejście indyjskie. W Indiach mieliśmy oczywiście dominację Brytyjczyków, mieliśmy ich jakby bezdyskusyjną władzę. Tyle tylko, że indyjscy maharadżowie czy indyjscy oficjele kradli swojej populacji, kradli swojemu narodowi, ale na miejscu pośród tego narodu wydawali większość tego, co ukradli. Pamiętacie zapewne opowieści o właśnie pałacach maharadżów, ich kompletnie rozrzutnym, szalonym trybie życia, kiedy ci ludzie wydawali miliony funtów czy setki tysięcy funtów, które wtedy miały zupełnie, zupełnie inną wartość, na rzeczy szalone, bo byli ludźmi prostymi, niewykształconymi, ludźmi, którzy nie rozumieją istoty pieniądza, istoty inwestycji, istoty tego, co da się zrobić z kapitałem. Oni po prostu wydawali na bieżąco wszystko, co zarabiali.
Tak kiedyś zachowywała się władza w Polsce. Tymczasem właśnie od tych 4, 4,5 roku ja widzę to, o czym mówi Robert. Robert nazywa dzisiaj Polskę już nie kolonią, a terytorium grabieżczym. Terytorium grabieżcze według niego to jest takie miejsce, w którym kradniesz bez myślenia o konsekwencjach swojej kradzieży, w którym niszczysz bez myślenia o konsekwencjach swoich zniszczeń albo zniszczeń, których dokonałeś, w których dokonujesz rzeczy strasznych, nie licząc się z rezultatami, z tym, jakie efekty twoje działanie wywoła, bo nie zamierzasz na tym terytorium zostawać ani minuty dłużej, niż jest to absolutnie konieczne. I tu oczywiście, jak patrzymy na polskich polityków, jak patrzymy na tych wszystkich działaczy, zarówno tych, których znamy z nazwiska, jak i tych, którzy są dla nas całkowicie anonimowi, możemy założyć, że nie wszyscy będą mieli przed sobą świetlaną karierę w strukturach unijnych, nie będą mieli świetlanej kariery w NATO, w jakichś komitetach olimpijskich czy w innych dziadowskich miejscach, miejscach, które wysysają pieniądze ze świata. Wielu z nich skończy właśnie w jakimś małym mieszkaniu gdzieś w Genewie, przyklejeni za zasługi, zasługi w cudzysłowie, w niszczeniu Polski na etatach, które zostawią im ich mocodawcy. Wielu z nich popełni ten błąd, że nie załatwi sobie niczego sensownego, natomiast oni wszyscy mają jedną cechę wspólną. Patrząc na działania Tuska, na działania innych ludzi, którzy są dzisiaj w jego rządzie, na działania Morawieckiego i wielu innych ludzi, którzy są czy byli w jego rządzie, ja mam wrażenie, że oni wszyscy nie planują wiązać się na dłużej z naszym krajem. Przecież zniszczenia, których dokonano w gospodarce polskiej przy pomocy lockdownów, przy pomocy tego całkowitego pogwałcenia i zniszczenia zasad praworządności tego kraju, mówię o prawdziwej praworządności, czyli stosowaniu zasad konstytucji, przepisów prawa, stosowania się do wyroków sądu itd., itd., a nie o tej praworządności, którą zarzucała nam Unia Europejska, próbując przypieprzyć byle czym. Przez to, że wtedy, w latach właśnie 2021, nie stosowali się do zasad praworządności, doprowadzili do tego, że krajem dzisiaj nie da się zarządzać. Nie mamy żadnego sensownego narzędzia nadzoru i nie mamy żadnego sensownego narzędzia do porządkowania naszej ojczyzny. Sąd Najwyższy totalnie zagmatwany w spory wewnętrzne i w kwestionowanie jego zasadności, zasadności jego wyroków, zasadności i legalności jego pochodzenia. Cały aparat sądowniczy przejęty w całości przez najwyższą kastę, kastę prawniczo-prokuratorską, prokuratura działająca wyłącznie praktycznie na zlecenie polityczne, do tego instytucje państwowe, skarbowe, finansowe, i weterynaryjne, zdrowotne, takie, śmakie i owakie. One wszystkie dzisiaj, po tych kilku latach, zachowują się w sposób właśnie taki, jakby Polski miało nie być. Jakby ludziom, którzy w nich pracują, ludziom, którzy związali z nimi swoje kariery, swoje nazwiska, oddali tym instytucjom czas swojego życia, kompletnie nie zależało na tym, jaki rezultat będzie po czasie ich funkcjonowania w tych miejscach, jaki rezultat będzie po tym, jakie właśnie działania, które oni podejmują, decyzje, które oni podejmują, przyniosą nam efekty.
Nie wiem, czy to jest dobre przekonanie, no ale jak patrzę na to, co zdarzyło się po 13 grudnia, że natychmiast rząd Tuska odwołał wszystkie inwestycje, które mogłyby sprawić, że Polska stanie się miejscem bardziej zamożnym, bardziej dostatnim, że będzie bardziej niezależna i bardziej konkurencyjna w skali świata. Te wszystkie inwestycje, takie jak CPK, takie jak Port w Świnoujściu, masa, masa, masa innych drobniejszych, o których nie mówi się w dużych mediach, one zostały zatrzymane bez żadnego jakby hasła na temat tego, kiedy będą kontynuowane, kiedy będą dalej poprowadzone, albo zostały wprost odwołane, tak jak choćby próba zamieszania w polskim atomie w taki sposób, aby de facto po cichu i bez większego hałasu wyciszyć te inwestycje. Kiedy patrzę na to, co dzieje się na poziomie urzędników skarbowych, kiedy patrzę na to, co dzieje się na poziomie urzędników weterynaryjnych, urzędników branży medycznej czy resortu medycznego, którzy bez zastanowienia niszczą polskie gospodarstwa, niszczą polskich hodowców, niszczą polski przemysł czy polski mały i średni biznes, to cały czas zastanawiam się, dlaczego do jasnej cholery ci ludzie nie zdają sobie sprawy, że stan, w jakim zostawią kraj, sprawi, że on będzie nie do zamieszkania. Jak do tego dołożymy kwestię kompletnie niekontrolowanej migracji z Ukrainy, kompletnie niekontrolowanej migracji z krajów trzecich, głównie od strony właśnie tej bardzo egzotycznej części świata, która z polskim systemem kulturowym, z europejskim systemem kulturowym, z tym kodem kulturowym, według którego funkcjonujemy, nie ma nic wspólnego. Jak popatrzę na to, że ci ludzie są wpuszczani tysiącami, sam PiS miał grubo ponad 360 tysięcy wiz wydanych dla ludzi z naprawdę najdziwniejszych zakątków świata, aby przypodobać się amerykańskim korporacjom. Jak patrzę na to wszystko, dodaję te wszystkie klocki, to Bóg mi świadkiem, ogarnia mnie coraz większe przerażenie, bo mam wrażenie, że oni już na tym kawałku ziemi, na którym my postawiliśmy nasze pierwsze kroki, na tym kawałku ziemi, który nazywamy domem, że oni wszyscy już postawili krzyżyk. Tu nie buduje się nic dużego, tu nie ma w ogóle nawet planów czy rozmowy na temat tego, żeby coś faktycznie było tworzone. Masa przemysłu przyciśnięta Polskim Ładem, Zielonym Ładem, Fit for 55, dyrektywą budynkową, systemem ETS, ETS2 i tak dalej, i tak dalej. Tą niekończącą się litanią kompletnie zbrodniczych, zabójczych dla gospodarki pomysłów z Brukseli, czy pomysłów tak zwanych zielonych, tych co to jak arbuz, z wierzchu zieloni, w środku czerwoni. Ta niekończąca się litania pomysłów, które dorzynają polską gospodarkę, dorzynają polskiego obywatela, dorzynają polskie sklepy, warsztaty, firmy usługowe, rolników i wszystko, co się kręci dookoła, to wszystko sprawia, że ja naprawdę zaczynam mieć wrażenie, że na nas postawiono już krzyżyk. Pojawia się tylko pytanie, czy ten krzyżyk to problem tylko Polski, bo bardzo podobnie dzisiaj dzieje się w Wielkiej Brytanii, dzieje się we Francji, nawet Niemcy. Niemcy, którzy przecież zawsze pilnowali swojego interesu w sposób absolutnie bezdyskusyjny, dzisiaj w pewnych miejscach zachowują się dokładnie tak samo jak ci, którzy funkcjonują w Polsce.
I tu na koniec tak naprawdę dwa pytania z mojej strony, bo nie jestem pewien, która z tych odpowiedzi jest właściwa. Chętnie poczytam wasze komentarze, chętnie pokłócę się z wami albo poprzepycham z wami w tych komentarzach, jeśli chodzi o jedną czy drugą ideę, a może nowe, które wy podrzucicie. Czy to jest tak, że oni faktycznie wiedzą, że zostaliśmy skazani na udział w wojnie? Tej wojnie, która dotyczy Ukrainy, która dotyczy spraw nie naszych. Jesteśmy skazani na to, żeby tam wejść, żeby toczyć w imieniu naszego najważniejszego sojusznika, czyli Stanów Zjednoczonych, wojnę z Chinami jako wojnę proxy, jako tą wojnę zastępczą. Przecież wojna między Ukrainą i Rosją to wojna między Stanami Zjednoczonymi i Chinami, czy tam powiedzmy blokiem BRICS. Czy ta wojna nam grozi? Czy może w drugą stronę? Czy po prostu sytuacja związana z całym systemem finansowym, z tym wszystkim, co wydarzyło się od skasowania powiązania dolara do złota, ten cała finansizacja gospodarki, ogromny, niespłacalny nigdy dług, który wygenerowywany jest nieprzerwanie od lat 70., czy może to wszystko jest powodem, dla którego ludzie w Polsce, Wielkiej Brytanii, w wielu miejscach świata nagle przestali zachowywać się, jakby w ogóle troszczyli się o miejsce, w którym przyjdzie im żyć dalej. Wtedy, kiedy już nie będą na urzędach, wtedy, kiedy nie będą w spółkach, nie będą w instytucjach, nie będą na fotelach ministerialnych. O co chodzi? Który z tych dwóch kierunków waszym zdaniem jest bardziej prawdopodobny? Jeden i drugi ma bardzo podobne przyczyny, czy jeden i drugi ma bardzo podobne przejawy? Te zachowania, które ja widzę wokół siebie, wiem, że wielu z was również dostrzega, no bo choćby awantura, naprawdę szeroka, praktycznie ogólnopolska awantura wobec skasowania projektu CPK pokazała, że wy też czujecie, że to jest bardzo, bardzo nie tak. Ja nie jestem fanem PiSu, absolutnie. Nie jestem fanem ani PiSu, ani PO, ani innych partii, tych postmagdalenkowych. Do Konfederacji, do Korony Brauna i do wielu innych formacji politycznych, które w Polsce funkcjonują, też mam spore zarzuty. Natomiast nie zmienia to faktu, że wiem doskonale, że żeby iść do przodu, bo można na tym świecie iść do przodu, Polska musi się rozwijać. Jestem człowiekiem, który blisko 30 lat jeździ po firmach, który blisko 30 lat ogląda naocznie, ogląda z bliska, dotyka własnymi rękami biznesów, które zostały stworzone z niczego, z łóżka polowego rozłożonego w 1989 roku gdzieś na chodniku, czy tak zwanych szczęk, czyli takiego kontenera, który na czas sprzedaży zamieniał się w stoisko handlowe. To są rzeczy, które ja widziałem z bliska. Widzę dzisiaj firmy, które zatrudniają 250, 300, 400 osób. Moi najwięksi klienci mają nawet po 800 osób zatrudnionych na etatach, zatrudnionych na różnego rodzaju kontraktach. Mają oddziały na całym świecie, mają fabryki porozsiewane od Ameryki Południowej po Koreę, przez Afrykę i tak dalej, i tak dalej. Oni budują, oni projektują, oni tworzą, oni sprzedają na cały świat te swoje produkty i to jest to, co bardzo często, do czego ja jestem im potrzebny, aby tworzyć właśnie zespoły eksportowe, działy eksportowe. Natomiast w politykach, w ludziach, którzy tym krajem powinni rządzić, którzy ten kraj powinni trzymać na ścieżce rozwoju, na ścieżce, która pozwoli wskoczyć na wyższy, lepszy poziom w przyszłości, po politykach tych zachowań nie widzę.
Oni wszyscy, albo ogromna większość z tych, których widzimy, zachowują się tak, jakby Polski miało nie być. Proszę Was w komentarzach, dajcie mi znać, co Waszym zdaniem jest bardziej prawdopodobne. Czy ten scenariusz wielkiej katastrofy, kiedy będziemy mieli na chama wrzucenie nas w wojnę, wojnę, która nie jest nasza, czy może ten drugi scenariusz? Może faktycznie system Bretton Woods tak bardzo jest już wyczerpany, może faktycznie ilość tego wygenerowanego przez całe dziesięciolecia z długu już jest tak astronomicznie niespłacalna, że właściciele tego świata postawili na nas wszystkich krzyżyk i muszą to zbudować od zera? Czy jest to przygotowanie może do tej walki z BRICS-em, do tej walki z Chinami jako nowym hegemonem? Może dzięki właśnie wysysaniu każdej możliwej złotówki, każdego możliwego grosza, centa i eurocenta z Polski i innych krajów tego typu, ten hegemon, Amerykanie, ludzie, którzy rządzą Unią Europejską, prawdziwi właściciele naszego świata, szykują się na ostateczne starcie z Chińczykiem? Podpowiedzcie, co wam chodzi po głowie, podpowiedzcie, co wam się wydaje w tej sprawie. I prośba z mojej strony, patrzcie dookoła siebie na to, jak i czy, bo może to mój błąd, może to po prostu jakieś moje przesterowanie, czy faktycznie zmieniło się to podejście polskich polityków, polskich działaczy, polskich, znaczy ludzi, którzy w polskim świecie czy w tej sferze publicznej coś robią, coś mają do powiedzenia. Spójrzcie na Orlen, spójrzcie na wiele, wiele innych firm, na PKP Cargo, na Pocztę Polską, na polskie szpitale itd., itd. Nie ma nawet prób tego, żeby trzymać te instytucje na powierzchni. Nie ma nawet prób, a przynajmniej my tych prób nie widzimy, pokazujących, że ktoś się tym zajmuje. Mam wrażenie, że to bardzo, bardzo smutny okres, który niestety się zbliża. Nie wiem, czy to wpływ tej minorowej jesiennej pogody, czy to wpływ tego właśnie, że ta kopalnia za mną dała mi do myślenia, że tu kiedyś generowano prawdziwe pieniądze, takie, które zaczynały się od surowca, kończyły się na jakimś gotowym elemencie stalowym, na jakimś gotowym elemencie wytworzonym przez polski przemysł. Przemysł może zacofany, może nie najnowocześniejszy, ale jednak przemysł, który spokojnie znajdował swoich odbiorców w Afryce, w Ameryce Południowej, który był ceniony i szanowany w krajach arabskich, w wielu miejscach, gdzie najwyższa technologia nie była potrzebna. Potrzebna była solidna robota, robota, która brała się z polskiego węgla, z polskiej stali, z hut tutaj niedaleko, z tego wszystkiego, co potrafili zrobić Polacy w latach 70., 60. czy nawet wcześniej. Budowany w latach 20. przemysł Centralnego Okręgu Przemysłowego, budowana w latach 20. Gdynia, ten rozwój Polski, który następował wtedy, w tym krótkim okienku między dwoma światowymi wojnami, które przetoczyły się przez nasz teren, dawał optymizm. Nawet lata powojenne, nawet lata komunistyczne, kiedy zostaliśmy wypchnięci z planu Marshalla, kiedy nie mogliśmy się odbudowywać tak szybko jak Niemcy, tak szybko jak Francuzi czy Włosi, którzy przecież byli częścią naszych przeciwników, byli częścią zespołu wroga czy obozu wroga, Polacy dali radę. Cały okres komunistyczny, mimo tego, że Rosjanie, czy wtedy Związek Radziecki, zabierał ogromną część naszej produkcji, tego węgla, takiej stali, produktów gotowych polskiego przemysłu, Polska była w stanie się wspinać w górę. Lata Gierka, pożyczki, import wielu technologii, które do Polski na zasadach czy licencyjnych, czy na zasadach jakiegoś joint venture, wymiany surowca na przykład za technologię, to surowca za dokumentację, te lata, które pozwoliły w Polsce wskoczyć na jeszcze wyższy poziom, one wszystkie dzisiaj wydają się jakąś pieprzoną idyllą. Bo wtedy nawet złodziejom, nawet partyjniakom, nawet kombinatorom, rzeźbiarzom w gównie i ludziom, którzy na pewno, na pewno narodowi polskiemu dobrze nie życzyli, nawet im chciało się budować. Tym, których widzimy u władzy przez ostatnie 4-5 lat, raczej się nie chce. Oni raczej liczą na to, że jak już nakradną, co się dało tutaj, jak już wypełnią misję dla tych, którzy ich na nas zesłali, to uciekną stąd jak najdalej, zaszyją się w jakiejś Brukseli, Bazylei, w jakimś Izraelu czy gdziekolwiek indziej, gdzie będzie im przyznane miejsce do tego, aby spokojnie odpoczęli po swoich zasługach w niszczeniu Polski i o Polsce już nie myślą. Dziękuję Wam bardzo za ten dzień. Bardzo przepraszam, że klimat taki, jaki jest, ale o takich rzeczach też trzeba rozmawiać, bo w telewizorku takich rozmów nie usłyszymy. Jeśli macie jakieś komentarze, jeśli w tym moim myśleniu widzicie choć maleńką lukę, taką lukę, przez którą może zaświecić promyk słońca, promyk nadziei, napiszcie proszę w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja uciekam do roboty, bo za moment zaczynają się spotkania, a później będę miał swoje wystąpienie. Trzeba zarobić na chleb, bo ja z tego kraju przynajmniej dopóki się da wyjeżdżać nie zamierzam. Ja tu chcę swój chleb budować i tutaj chcę swój chleb wydawać. Chcę po prostu zostać częścią tego kraju, bo nigdzie indziej, poza Polską, nie będziemy u siebie. Zobaczmy, co się dzieje dookoła, a ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze, za przekazanie tych moich filmów dalej, zarówno tej serii powodziowej, jak i tego wszystkiego, co od powodzi dla Was prezentuję. Dziękuję Wam za każdego lajka, za każde polecenie, za każdą wpłatę, czy na zrzutkę, czy na postawienie nam kawy, za to wszystko, co robicie dla mnie, dla Zuzki, dla tego naszego małego, pogodno-szortowego zespołu. Jest nas już prawie 80 tysięcy na samym YouTubie. Jest nas bardzo wielu również w innych miejscach. LinkedIn, Twitter, Facebook to są miejsca, w których spotykam Was, z którymi możemy rozmawiać, z którymi rozmawiamy na co dzień. Cieszę się na każde spotkanie i na każdą rozmowę, nawet w takich warunkach i nawet na tak ponure tematy jak to, czy faktycznie jesteśmy jeszcze kolonią, czy już raczej terytorium grabieżczym przeznaczonym pod zagładę albo pod zostawienie swojemu losowi. Z Katowic, spod adaptowanej do nowych potrzeb starej kopalni, Radek Pogoda, Pogodne Szorty. Cześć.